Siemandero, to ja. Dzisiaj tylko szocik, pokażę wam y, dwa samochodziki. Y, wykonywałem na nich usługi z mojej oferty. Jeden już widzicie w zasadzie w tle, Golfer. Drugi tam się powiedzmy jeszcze piecze, czyli wygrzewa się powłoka. Eee, dlaczego taki szocik? Ze względu na to, że mam bardzo dużo pracy i nie mam czasu na to, żeby wziąć kamerę, wziąć aparat i porobić sobie po prostu jakieś tam nagrywki i tak dalej. To schodzi wszystko. Siedzę do późna w robocie po naście godzin, nie po osiem, jak niektórzy w, w, w biurach. Chociaż w sumie też niektórzy siedzą bardzo długo. No, ale yy, też wam właśnie chciałem pokazać w sumie, yy, co robiłem, także zaraz zobaczycie na zewnątrz. Wiatr, jest piękna pogoda. Możecie luknąć. Jeszcze jest piękna pogoda, bo w zasadzie ma, kurde, chyba jutro już padać deszcz. Mamy piękne niebo, niezachmurzone, także można powiedzieć idealne na motor. Coś mnie nie widać. No, dobra, wyjeżdżam furami na zewnątrz. W sumie miałem klienta, poznajecie pana, Nowator. Chyba taki najbardziej znany utwór. No, ostatni, moja panienka. Czyściłem mu, znaczy czyściłem mu, w zasadzie no czyściłem mu wnętrze, tak, czyściłem mu wnętrze, myłem samochód, y, którym jeździ w trasy, mm, Toyota Highlander. Y, troszkę tam zapuścił, ale y, można powiedzieć, że jest jak nowy. Oczywiście już auto pojechało, dostałem od niego płytę, może ktoś chce. Mam dwie, także jakby ktoś chciał, zapraszam. Wsiadłem do pierwszej fury. Jak ktoś spostrzegawczy, to pewnie rozpozna, co to za model po samym wnętrzu. Si. Kia Stinger. No nie patrzcie na spalanie. Duże. Znaczy może nie aż tak duże, w sumie piętnaście litrów na V sześć to nie tak źle. Mm, co do dźwięku, słaby jest. Ale umówmy się, ma to być cywilny samochód z nutką jakiegoś tam sportowego chyba charakteru. Moim zdaniem. Dobrze. To wyskakujemy. Ła. Co tu się działo? Na tym samochodziku e, one step. Jest to nowy samochód, tysiąc kilometrów przebiegu i powłoka ceramiczna. Ziareneczko ma piękne. Naprawdę.
Tak to sobie właśnie wygląda. Czarnuch. Słyszycie ten bas z tłumików? Tak to sobie właśnie wyszło, świeci się blask, czerń. Wszystko co możliwe mamy na tym samochodzie. I te kozackie lampy. Dobrze. Robię sobie foty i zaraz wam pokazuję kolejny egzemplarz. I siedzimy w kolejnym samochodzie. Golfer siedem i pół, czyli poliftowy. jedenaście tysięcy przebiegu. Yy, czyściliśmy wnętrze, polerowaliśmy lakier, mianowicie robiliśmy korektę, żeby powycinać rysy, choć dużo tego powiedzmy nie było, i aplikowaliśmy powłokę ceramiczną. Ua. Środeczek czyściutko, pięknie, ładnie. A z zewnątrz wygląda tak. Kolor yy, taki srebrno-złoty. Właśnie teraz to naprawdę to ziarenko się tak uwydatniło. Bardzo fajnie to wygląda. Szkli się. Jak zobaczycie na szybach jakieś mazaje, to jeszcze jest powłoka niedotarta. Powiedzmy do końca. Ale się ją dotrze. Jeszcze bo oczywiście kładłem powłokę na, na felgi. Na lakier też była ceramika. Także Golf też może ładnie wyglądać, prawda?
Dobrze. Dzięki bardzo za oglądanie tego szybkiego jakże odcinka. Ale tak jak wam mówiłem, ze względu na ilość pracy po prostu nie dałem rady nagrywać e, dłuższego z, z, z mojej pracy, tak jak, jak wszystko e, robię. E, postaram się nadrobić, nadgonić to wszystko. E, I życzę wam teraz, w zasadzie jesteśmy przed weekendem majowym, no to udanej majóweczki, żebyście wrócili do pracy wypoczęci, a nie na kacu. Także oglądajcie kolejne odcinki i trzymajcie się. Do miłego, na razie.